Czy uprawy genetycznie modyfikowane, tradycyjne i ekologiczne mogą ze sobą współistnieć?
Aktualnie w Unii Europejskiej tylko w niewielu krajach uprawia się kukurydzę genetycznie zmodyfikowaną. Zgodnie z zaleceniami Komisji Europejskiej w Unii wszystkie typy rolnictwa, czyli rolnictwo ekologiczne, konwencjonalne i wykorzystujące rośliny genetycznie zmodyfikowane, są dopuszczone. Oczywiście jest pewien problem, ponieważ to, czy mogą współistnieć, będzie zależało od tego, ile jesteśmy skłonni zapłacić za współistnienie, czyli separację tych upraw i jakie będą utrzymane domieszki, które są dozwolone odmian genetycznie zmodyfikowanych w produktach konwencjonalnych czy, czy ekologicznych. W takich krajach jak Hiszpania czy Portugalia, gdzie w sumie głównie uprawia się, jeśli chodzi o kukurydzę M O N osiemset dziesięć, to są te kraje, gdzie uprawia się właśnie najwięcej genetycznie zmodyfikowanych odmian. Takim bardzo prostym rozwiązaniem to jest separacja upraw poprzez wprowadzenie obszarów wolnych od G M O i obszarów, gdzie uprawia się G M O. Aktualnie wiele krajów, ponad piętnaście krajów już chyba wprowadziło zasady koegzystencji w Unii Europejskiej i wymagania, jeśli chodzi o izolację pól genetycznie z roślinami genetycznie zmodyfikowanymi od pól z roślinami konwencjonalnymi, są bardzo różne. W Czechach to jest na przykład siedemdziesiąt metrów. Komisja Europejska dzisiaj daje pełną dowolność krajom członkowskim w ustalaniu zasad koegzystencji i jak do tej pory nie było zanotowanych żadnych problemów w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o współistnienie tych trzech typów produkcji rolniczej.